Cześć, dzisiaj pokażę Ci, w jaki sposób założyć konto na Forex Paradise. Pierwszym krokiem, jaki musimy zrobić, to wejść na witrynę forex paradise kropka p l. Na dole tej witryny znajduje się odnośnik rejestracja. Klikamy go. Zobaczycie tego typu stronę, ja już tutaj mam ją uzupełnioną. Także w pierwszym punkcie wpisujecie swojego maila. W drugim punkcie, w pierwszym polu, musicie wpisać swój login. Następnie poniżej tego musicie wpisać, to jest hasło do przypomnienia hasła. Jakby minimum dwanaście znaków musi zawierać dużą literę. Jeśli zapomnicie swojego hasła, to Wam pozwoli je odzyskać. W trzecim polu musicie wybrać jeden z wygenerowanych haseł tymczasowych. Oczywiście to jest wszystko do zmiany. Nie ma znaczenia, ważne, żeby to zapamiętać, żeby, żeby sobie, żeby sobie uzyskać dostęp do konta. Skopiujemy sobie to. Następnie klikamy tutaj ten pomarańczowy guziczek. W tym momencie powinna Wam się ukazać strona główna back office waszego, waszego konta. Macie tutaj wszystkie dane, łącznie z Waszym PIN-em, hasłem. Należy zrobić tego zdjęcie, zapisać sobie to, ponieważ to są bardzo, bardzo ważne rzeczy. PIN jest nam potrzebny do, do zmian ustawień na koncie. Na swojego maila w tym momencie powinniście dostać taką wiadomość. I tutaj nie trzeba nic potwierdzać, ale też macie te wszystkie informacje, które właśnie mówiłem, żebyście sobie zapisali. Nie zalecam trzymania tego na mailu, no bo jak wiadomo bywają, bywają włamania. Zapiszcie, zróbcie zdjęcie i, i, <clears throat> i trzymajcie to w poufnym jakimś miejscu, takim, do którego tylko, tylko wy macie, macie dostęp. To było na tyle. Jesteście posiadaczami w tym momencie konta na forex paradise kropka biz. Życzę miłej inwestycji. Do zobaczenia w kolejnym filmiku.